Witam Was, z tej strony Pedro. Na moim kanale ukaże się seria błędów, wpadek w filmach, serialach, a może i coś jeszcze. Tak, w dzisiejszym odcinku na pierwszy ogień, jak mogliście domyśleć się z tytułu filmu, pójdzie The Hangover Part trzy, czyli Kac Vegas trzy. Od razu mówię, że mogę trochę źle to przeczytać, nie wiem dokładnie, jak to się czyta po angielsku. To tak, przejdźmy do pierwszego błędu w filmie. Oto ten moment. Oglądajcie uważnie.
We gotta go. We should go.
Yeah.
Yeah.
I'll get it. I'll get it. I'll get it.
Zauważyliście coś nie tak? Jeśli nie, to wam powiem. Otóż, gdy Alan ssie tego lizaka, a po chwili daje go tej Cassie, tej dziewczynie, to ona chwilę go miętoli w buzi, potem zaczyna go gryźć, tak dosyć intensywnie zębami go przegryza. A potem, gdy Alan już wychodzi z tego sklepu i, znaczy chce wyjść już z tego sklepu i wlatuje w te gitary, ona wyjmuje tego lizaka i coś do niego mówi, a ten lizak jest już w całości, nie jest praktycznie pogryziony, jest jak dopiero wyciągnięty z papierka. Chciałbym jeszcze teraz krótko powiedzieć o tym filmie, co o nim sądzę, jak, jak, jak wyrażam jego opinię, jaka jest moja opinia na jego temat. Szczerze, byłem trochę rozczarowany. Przede wszystkim zabrakło mi narkotyków, alkoholu, do czego przyzwyczaiły mnie poprzednie części Kac Vegas, Kac, Kac, Kac Vegas. Mimo to nie, nie żałuję, że wybrałem się na ten film. No, no i to wszystko. To tyle na dziś. Jeśli zauważyliście jeszcze jakieś błędy w tym filmie, to proszę napisać w komentarzach, bo sam jestem bardzo ciekaw, czy jeszcze jakieś wpadki Po prostu są. Aha, i piszcie też, czy wam się podobało, bo to zachęci mnie do robienia następnych filmów. Dziękuję, do widzenia.